Czołem, nazywam się Alex i witam na kanale Narodowo-Liberalnym. W dzisiejszym odcinku Słuchowiska chciałbym krótko omówić i przeczytać artykuł Adolfa Bocheńskiego, który nosił tytuł Szlaki Grunwaldzkie i który to został wydany dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Adolf Bocheński urodził się w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku i pochodził z religijnej i katolickiej rodziny ziemiańskiej. Poza nim karierę w debacie publicznej zaliczyli również jego bracia, Aleksander i Józef Maria. Po maturze wyjechał do Francji, gdzie ukończył z wyróżnieniem paryską szkołę dyplomatów École des Sciences Politiques, a po powrocie ukończył prawo na Uniwersytecie Lwowskim imienia Jana Kazimierza. Sam Bocheński nie był nacjonalistą, ale był niewątpliwym patriotą i mężem stanu. W latach trzydziestych należał do konserwatywnego i imperialnego Związku Akademickiego Myśl Mocarstwowa, któremu przewodniczył daleki krewny Józefa Piłsudskiego, Rowmund Piłsudski. Ten fakt nie jest zwykłym zbiegiem okoliczności. Bocheński był ściśle związany z Władysławem Studnickim, który to należał do wielkich zwolenników pierwszego marszałka Polski, a także wielkim sympatykiem talentu Adolfa Bocheńskiego, który już od najmłodszych lat wykazywał się talentem pisarskim i politycznym. Artykuł Szlaki Grunwaldzkie został opublikowany w Polityce, który obok Buntu Młodych był jednym z gazet, w których Bocheński wydawał najczęściej. Choć w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku Bocheński miał już dwadzieścia osiem lat, to już pod koniec lat dwudziestych zdarzało się, że jego artykuły były publikowane w prasie. Władysław Studnicki i Stanisław Cat-Mackiewicz uważali Bocheńskiego za wunderkinda. Przekładając to na kolokwialny język współczesnej młodzieży, to młody Adolf był kimś w rodzaju memicznego syna koleżanki z pracy naszej starej. Dopełnia to fakt, że wbrew swoim proniemieckim poglądom zgłosił się we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku do armii, został w niej oficerem i ostatecznie zginął na froncie zachodnim we Włoszech przy rozbrajaniu miny. Niedługo przed śmiercią brał też udział w słynnej bitwie pod Monte Cassino. Jego stosunek do nacjonalizmu był charakterystyczny dla konserwatystów z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku. Bocheński bowiem uznawał pierwszeństwo państwa przed narodem. W czasach drugiej R P mogła to być jakaś metoda do asymilacji mniejszości narodowych i religijnych, jednak albo zabrakło odpowiedniej w tej kwestii determinacji państwa, albo było to po prostu niemożliwe ze względu na niechęć tych mniejszości do Polski i Polaków. Szlaki grunwaldzkie pełnią funkcję geopolitycznego komentarza do sytuacji Polski w latach trzydziestych, do jej sojuszu z Francją, Niemcami i Z S R R. Autor zestawia ze sobą poglądy Romana Dmowskiego i Władysława Studnickiego, choć w tym konkretnym artykule uważam, że Wunderkind zbyt pochopnie oceniał pozytywny pogląd Dmowskiego na sojusz Polski z trzecią Rzeszą. To, że Dmowskiemu mogły się podobać niektóre cechy ustroju trzeciej Rzeszy czy Włoch Mussoliniego, nie oznaczało, że widział w austriackim akwareliście realnego sojusznika, o czym sam Bocheński pisał kilka lat wcześniej w innym artykule.
Ze współczesnego punktu widzenia artykuł może być ciekawy z tego względu, że Bocheński jako osoba, która miała styczność z francuskimi politologami, omawia francuską perspektywę polityki zagranicznej. Sam miałem w technikum nauczyciela historii, mocno sympatyzującego z partią Razem, który uważał, że nierozsądna polityka drugiej R P wobec Niemiec była przyczyną, dla której Francja nie była zainteresowana bliższym sojuszem z Polską. Bocheński, który żył w tym okresie czasowym i miał okazję uczyć się od francuskich intelektualistów, był innego zdania na ten temat, wychodząc z pragmatycznego założenia, które jest w jakiś sposób podobne dla współczesnych elit ukraińskich, które w wojnie z Rosją wolą prosić o przebaczenie niż prosić o zgodę na obronę swojego kraju. Ja już nie przedłużam i zapraszam do artykułu. Szlaki Grunwaldzkie. Polityka dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego siódmego roku. Pismo nasze już od lat głosi konieczność nie tylko zbliżenia się do Niemiec, ale wprost sojuszu Polski i Niemiec w celu przekształcenia karty Europy Wschodniej. Niektórzy sądzą, że poglądy te wyznajemy dlatego, że podoba się nam ustrój dzisiejszych Niemiec, jak Dmowskiemu, lub że łudzimy się możliwością wyrównania raz na zawsze sprzecznych interesów między oboma państwami, jak Studnicki. W istocie jest odwrotnie. Poglądy nasze na konieczność przymierza polsko-niemieckiego wypływają z założenia, że właśnie bez rewizjonizmu, bez radykalnej zmiany obecnej mapy Europy Wschodniej, nasza sytuacja będzie bardzo niekorzystna w przyszłej i nieuchronnej rozprawie z Niemcami. Uzasadnieniu tego zasadniczego poglądu zamierzamy też poświęcić poniższe rozważania. Studnicki i Dmowski. Dziwnie się splatają i dzielą koleje losu. Studnicki i Dmowski. Oto dwa nazwiska, które przywykliśmy uważać za symbole dwóch najzupełniej przeciwstawnych sposobów patrzenia na przyszłość Polski. A jednak dziwnym zrządzeniem losu ci ludzie, którzy rozpoczęli swe życie od współpracy, po latach najzacieklejszych walk dochodzą do stanowisk mocno zbliżonych. Obaj są zwolennikami współdziałania Polski z Niemcami. Obaj jednak dla przyczyn, które wydają się nam nie do przyjęcia. Na czym polega program współdziałania Polski z Niemcami wyrażony w pismach Studnickiego? Jeżeli się nie mylimy, to na wierze, iż nie ma żadnych stałych sprzecznych interesów między oboma państwami. Zbliżenie gospodarcze, dochodzące może nawet aż do Unii Celnej między Polską, Niemcami i dawnym obszarem monarchii austro-węgierskiej, miałby według tego znakomitego myśliciela politycznego stanowić stałą podstawę współdziałania obu państw. Wzmacnianie się Niemiec nie miałoby dla Polski żadnych złych stron, zważywszy, że oba państwa byłyby ze sobą w najidealniejszych stosunkach. W ten sposób wyrażony program polityczny nie może nam odpowiadać. Antagonizm między Polską a Niemcami wprawdzie niekiedy znika na pewien czas z widowni dziejów, posiada jednak, ze względu na sytuację geograficzną obu państw, stałą tendencję do powrotu.
Wszelkie przewidywania odnośnie do stosunków obu państw są nadzwyczaj trudne i zawodne. Jest to jeszcze jedna przyczyna więcej, aby zapatrywać się na ich przyszłość jak najbardziej pesymistycznie. W końcu tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku pewien młody dyplomata polski został mianowany sekretarzem poselstwa R P w Madrycie. Wszyscy zazdrościli mu tego stanowiska, uważając je za pełną synekurę. Otóż rok później okazało się ono jednym z najtrudniejszych i najbardziej burzliwych, jakie w ogóle istnieją. Kto mógł w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku przypuścić, że wkrótce abdykować będzie król angielski? Zdrowy sens nakazuje przewidywać, że niezależnie od obecnych stosunków między Polską a Niemcami, które winny być jak najlepsze, w przyszłości dojdzie jeszcze kiedyś między nimi do ostrych konfliktów. Zagadnienie tego, co się stanie na wschód od Polski, ujmować więc musimy między innymi także z punktu widzenia tej przyszłej rozprawy z Niemcami. Chodzi tu o zasadnicze pytanie, czy rozczłonkowanie Sowietów ułatwi, czy utrudni sytuację Polski w przyszłej wojnie z Niemcami? Jeżeli dziś występujemy za sojuszem polsko-niemieckim, to czynimy to nie dlatego, abyśmy przypuszczali, że zatargu między Polską a Niemcami nigdy już nie będzie, ale dlatego, że zdaniem naszym wynik tego zatargu zależeć będzie przede wszystkim od kształtowania się naszego frontu wschodniego. Rezyduum Dmowskiego. Zwrot Dmowskiego ku Niemcom opiera się na innych przesłankach jak długoletnie wierzenia Studnickiego. Pomijamy tu powody, które głosiciele poglądów Dmowskiego zwykle przytaczają. Na przykład to, że Niemcy z powodu wchłonięcia Prus przez całość Rzeszy wahają się dziś ze swą linią ekspansji i tak dalej. Wszystkie państwa zawsze wahają się ze swą linią ekspansji. Popieranie ekspansji Niemiec w kierunkach, w których jej zwycięstwo nie może przynieść dla Polski zmian naprawdę korzystnych, jaką byłoby na przykład rozczłonkowanie Rosji, wydaje się mało uzasadnione logicznie. Byłoby to po prostu wzmacnianie Niemiec bez żadnego ekwiwalentu dla Polski, które by kiedyś mogło przynieść gorzkie i cierpkie owoce. Nie dziwię się też, że pewna stara zwolenniczka frontu Morże i współdziałania z Rosją i z Francją wyraziła się przede mną, że ten program Dmowskiego wydaje się jej jeszcze bardziej nieprzytomny jak program przymierza z Niemcami przeciw Rosji. A w jej ustach to mocne słowa. W tych poglądach Dmowskiego najciekawsze zdaje się nam jednak źródło, z którego się biorą. Zdaje się jasnym, że nie chodzi tu ani o wchłonięcie Prus przez Rzeszę, ani o wahanie się Niemiec, ale całkiem po prostu o sympatię do hitleryzmu, antypatię do masonerii stojącej raczej po stronie Rosji. Choć stanowisko takie prowadzi w tej chwili do nastawień słusznych, to jednak wychowawczo i w ogóle narodowo wydaje się dość wstrętne.
Pragniemy też na tym miejscu najbardziej zdecydowanie odgrodzić się od niego. Nienawiść do komunizmu jest naszą sprawą wewnętrzną, którą powinniśmy jak najmniej przenosić na teren polityki zagranicznej. Chyba tylko na to, aby pozyskiwać zupełnie otumanionych przedstawicieli młodej endecji, którzy z powodu niskiego poziomu umysłowego żadnemu programowi nie przyniosą pożytku. Istnienie komunizmu w Rosji jest dziś dla Polski wielkim szczęściem, prawdziwym darem niebios. Nie jesteśmy na szczęście zarażeni kołowacizną pana Kramera, który twierdzi, że wszystkie nieszczęścia spadają na Czechy dlatego, że nie restaurowano Romanowów w Rosji. Gdyby Polska kiedyś zwyciężyła nad Rosją, musiałaby dołożyć wszelkich starań, by w rdzennej Moskwie utrzymać ustrój komunistyczny. W minach, kruszec krując młotem, pomyślę, ta mina szara, to żelazo, z niego potem zrobi ktoś topór na cara. Gdy będę na zaludnieniu, pojmę córeczkę Tatara, może w moim pokoleniu zrodzi się palen na cara. Fragment z Dziadów. Nie powinniśmy zresztą żywić żadnych sympatii czy antypatii do tego lub innego reżimu w Rosji. Istnieje jednak ogólna zasada polityczna, że powinno się dążyć do tego, aby otaczające nas państwa opierały się na podstawach ideologicznych możliwie ze sobą sprzecznych, co utrudni ich koalicję. Dopóki w Niemczech jest ustrój reakcyjny, w interesie polskim jest ustrój komunistyczny w Rosji. Oczywiście, zaś obecny ustrój Niemiec nie może w żadnej mierze wpływać na obecny nasz stosunek do tego państwa. Jedną z najbardziej zasadniczych kwestii politycznych, które stoją przed naszym pokoleniem, jest pytanie, w jaki sposób ewentualne zwycięstwo Niemiec nad Rosją wpłynęłoby na nasze szanse w konflikcie z Niemcami w przyszłości. Problem ten daje się naszym zdaniem rozbić na trzy części. Po pierwsze, zagadnienie wschodniego frontu Polski na wypadek konfliktu z Niemcami. Po drugie, zagadnienie udziału mocarstw zachodnich dziś i po ewentualnym rozczłonkowaniu Rosji i wreszcie. Po trzecie, zagadnienie skutków zwycięskiej wojny z Rosją dla Rzeszy Niemieckiej. Front wschodni Polski. Pomyślne widoki Polski na wypadek starcia z Niemcami zależeć będą w dużej mierze od naszego frontu wschodniego i od pytania, jak się będzie on wówczas kształtować. Można tu powoływać się na analogię z położeniem Niemiec w czasie wojny światowej. Wiadomo, że jeżeli w roku tysiąc dziewięćset czternastym Niemcy przegrali nad Marną, to stało się tak dlatego, że zabrakło kilku korpusów, aby utrzymać łączność między Klukiem i Bülowem. Co się stało z tymi korpusami? Poszły na wschód, by bronić Prus Wschodnich. W roku tysiąc dziewięćset szesnastym wejście Rumunii w szeregi walczących spowodowało niesłychanie krytyczną sytuację dla wyczerpanych bitwą nad Sommą armii niemieckich. Wreszcie w roku tysiąc dziewięćset osiemnastym ostateczne rozstrzygnięcie przyszło od frontu wschodniego, poprzez załamanie się Bułgarii. Zdaje się, że jesteśmy też na właściwej drodze, gdy podkreślimy zależność wyników przyszłej walki z Niemcami od kształtowania się naszego frontu wschodniego.
W sytuacji geograficznej takiej jak dziś nasuwają się dwie ewentualności, obie niepocieszające. Mielibyśmy do czynienia w razie konfliktu z Niemcami albo z Rosją sprzymierzoną przeciw nam, albo z równie niebezpieczną opieką rosyjską. Przymierze niemiecko-rosyjskie przeciw Polsce jest kombinacją najbardziej prawdopodobną, o ile nie uda się przedtem poddać zupełnej rewizji stosunku sił na wschodzie Europy. Społeczeństwo nasze powinno być też psychicznie przygotowane do wojny na dwa fronty. Były państwa jeszcze w rozpaczliwszym położeniu i wychodziły z walki ostatecznie nieuszkodzone. Przypomnijmy Francję wojny sukcesyjnej hiszpańskiej i Prusy wojny siedmioletniej. Żadnej też sytuacji nie można uznać za beznadziejną dla Polski. Ale jasnym jest, że sytuacja taka byłaby bardzo niekorzystną i winniśmy jej unikać. Qui jednak, jeśli Rosja sowiecka nie będzie przeciw nam w naszym konflikcie z Niemcami. I tego rodzaju perspektywa nie wydaje się nam zbyt pociągająca. W dzisiejszym układzie sił Polska walcząca z Niemcami, z neutralną Rosją na tyłach, automatycznie wchodzi w zależność od Rosji i musi za wszelką cenę uniknąć wojny na dwa fronty. Byłaby to sytuacja zupełnie odmienna, jak w razie wojny Polski i Niemiec przeciw Rosji. Wojna przeciw Rosji to byłaby przede wszystkim wojna niemiecka, do której Polska wciągnięta by była jako sojusznik przez Niemcy. Wojna Niemiec z Polską o nasze granice zachodnie to byłaby przede wszystkim wojna polska i Polska wtedy potrzebowałaby neutralności i pomocy Rosji, nie zaś odwrotnie. W przypadku konfliktu niemiecko-rosyjskiego to właśnie znów Niemcy potrzebowaliby Polski. Możemy więc spodziewać się, że położenie Polski wobec Rosji w razie zaostrzenia się sporu o nasze granice zachodnie wyglądałoby mniej więcej tak, jak w okresie największego naporu Prus na nasze granice zachodnie, to znaczy w okresie ambasady Stackelberga w Warszawie, kiedy za cenę faktycznej obrony naszych granic przez Rosję ta ostatnia sprawowałaby w Polsce pełny protektorat. Wyglądalibyśmy wówczas tak, jak Serbia w stosunku do Rosji w czasie wojny światowej, jak Belgia w stosunku do Francji w tym samym okresie. Nie potrzebujemy tu tłumaczyć, dlaczego te perspektywy wydają się nam dość mało zachęcające. Twierdzimy, że wynik rozprawy polsko-niemieckiej zależy w bardzo dużej mierze od uprzedniego ukształtowania się naszego frontu wschodniego. O ile wyglądać on będzie tak jak dziś, to znaczy jeśli na wschód od nas będziemy mieć ogromne państwo o wszystkich możliwościach ekspansyjnych, widoki na korzystny wynik naszego starcia z Niemcami nie będą dobre. O ile natomiast uprzednio na gruzach dawnej Rosji powstanie szereg neutralizujących się wzajemnie państw, widoki nasze będą o wiele lepsze. W roku tysiąc osiemset czterdziestym Rosja była sprzymierzeńcem Turcji w walce z Egiptem i pośrednio z Francją Thiersa.
Są jednak sprzymierzeńcy, z których pomocy lepiej od razu zrezygnować. Mocarstwa zachodnie. Drugim niesłychanie ważnym czynnikiem w naszej walce z Niemcami będzie stanowisko mocarstw zachodnich. Jasnym jest, że widoki nasze ogromnie się wzmocnią, względnie osłabią, zależnie od udziału lub neutralności tych państw w ostatecznej rozprawie. Zajmijmy się więc pytaniem, jak uprzednie zniknięcie jednolitej Rosji może wpłynąć na zachowanie się mocarstw zachodnich wobec wybuchu konfliktu polsko-niemieckiego. Przede wszystkim odrzućmy na bok, jako stare graty, wszystkie gniewy lub wdzięczności Francji za takie lub inne nasze zachowanie się w przeszłości. Zajmijmy się jedynie tu czystą francuską racją stanu, którą w kraju tym reprezentuje sztab generalny i niektórzy starzy urzędnicy Quai d'Orsay, siedziby francuskiego Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Dopóki istnieje dzisiejsza Rosja i dopóki stanowi niewątpliwie największą potęgę militarną na wschód od Niemiec, nie można się zbytnio dziwić Francji, iż sprawa całości granic Polski nie jest dla niej jedyną i najważniejszą. Kto nie zgadza się na to twierdzenie, niech zbada politykę pana Stefana Pichona w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku. Niech przyjrzy się interwencyjnym planom Focha. Niech wreszcie zapozna się z misją generała Stefanika na Syberię. Dopiero zniknięcie Imperium Rosyjskiego z mapy Europy, to znaczy podział tego państwa na szereg zwalczających się wzajemnie państw narodowych, może spowodować zupełne związanie się Francji z przyszłością Rzeczypospolitej. Sprawa ta, która dla nas jest oczywista, dla wielu nie jest jasna. Jedni myślą, że Francja, oburzona naszym sojuszem z Niemcami, nie będzie nam już nigdy w przyszłości pomagać. Te banialuki pozostawmy w spokoju. Inni znów złudzeni są dzisiejszymi wysiłkami Francji o pozyskanie Polski. Pochodzi to stąd, że wysiłki państw współczesnych nie cofają się nigdy przed pozornymi sprzecznościami. Zdawałoby się zupełnym nonsensem dążenie Niemiec z czasów wojny światowej do połączenia w jednym obozie Bułgarii, Turcji i Grecji. A jednak wysiłek ten uwieńczony był dość znacznym powodzeniem. Dziś znów niektórzy dziwią się politycznym kombinacjom towarzyszącym gospodarczym planom bałkańskim Schachta, a idącym w kierunkach politycznie wzajemnie ze sobą jak najsprzeczniejszych. Polityka jest sztuką tak skomplikowaną, że każdy program może ostatecznie znaleźć na swe poparcie jakieś argumenty. Połączenie zdawałoby się najbardziej skłóconych ze sobą elementów nie jest więc nigdy zupełnie wykluczone. Mocarstwa europejskie nie zapominają też, że o wysiłku wojny światowej zadecydowały ostatecznie wypadki około Salonik. Podobnie przedstawia się i dzisiejsza polityka Francji. Zmierza ona jednocześnie w wielu kierunkach, które rozbiegają się na wszystkie strony, jak te konie, które rozszarpały mordercę Henryka czwartego Ravaillaca.
Francuzi zdają sobie dziś sprawę z przeciwieństw, które zachodzą między Rosją a Rumunią, między Polską a Czechosłowacją, między Polską a Rosją. Niemniej wszystkie te grzyby pragną zjeść w jednym barszczu. W Pradze mówi się więc najgorsze rzeczy o Polsce, w Warszawie o Pradze, a w Bukareszcie o Moskwie. Wszystko to jest niewątpliwie trudne, ale politycznie też niewątpliwie, z francuskiego punktu widzenia, słuszne. Chodzi o utrzymanie przy sobie jak największej możliwie liczby państw, licząc, że w jakiejś decydującej chwili państwa te zapomną o swoich sporach. O ile jednak ta chwila zapomnienia nie nadejdzie, wszystkie te mgły opadną i wtedy okaże się, na kim Francji bardziej zależy, a na kim mniej. I obyśmy wtedy nie usłyszeli znów tych słów, które znakomity historyk Vandal tyle lat rzucał z trybuny Paryskiej Szkoły Nauk Politycznych. Ta Polska, która była przyczyną wszystkich naszych nieszczęść. Dopiero likwidacja dzisiejszego Imperium Rosyjskiego postawi Francję przed koniecznością bronienia granic Polski za wszelką cenę. Wtedy bowiem Polska stanie się nareszcie zasadniczym składnikiem francuskiego frontu zachodniego. Zniknięcie Z S R R nie tylko nie osłabi możliwości interwencji Francji w konflikcie polsko-niemieckim, ale je ogromnie zwiększy. Wojna i potęga. Teraz przechodzimy do najbardziej zasadniczego zagadnienia, a mianowicie do pytania, czy w razie zwycięskiej wojny z Rosją Niemcy będą miały lepsze szanse wygrania sprawy o nasze granice zachodnie. Widzieliśmy już, że zarówno z punktu widzenia naszego frontu wschodniego, jak i z punktu widzenia interwencji mocarstw zachodnich, zwycięstwo nad Rosją mogłoby tylko polepszyć nasze szanse w rozprawie z Niemcami. Czy jednak zwycięska wojna z Rosją nie wzmocniłaby Niemiec do tego stopnia, iż po jej ukończeniu zajęliby po prostu Pomorze i Śląsk? Tutaj mamy chyba do czynienia z dużym nieporozumieniem. Oglądając się na doświadczenia wojny światowej, widzimy jasno, że długa i trudna wojna, a taką niewątpliwie byłaby wojna z Rosją, pod wszystkimi względami wyczerpuje państwo zwycięskie. Wzmacnia je zaś jedynie w stosunku do państwa pokonanego, nie zaś do jakichś sił trzecich. Po wojnie światowej obserwowaliśmy zupełny upadek sił Niemiec. Nigdy zaś wielką potęgę Ententy. Ententa była po wojnie tak wyczerpana, że nie mogła stosownie do swej woli załatwić spraw, które uważała za tak dla siebie ważne, jak interwencje przeciw Sowietom w Rosji, jak dokonanie podziału Turcji, jak wreszcie zwalczenie generała Żeligowskiego w Wilnie. Śmiesznie słabe siły Czerwonej Gwardii Mustafa Kemal z garstką powstańców anatolijskich i generał Żeligowski na czele dywizji litewsko-białoruskiej trzymali w szachu całą Ententę, beznadziejnie wyczerpaną psychicznie. Należy się liczyć z tym, iż nawet po zwycięskiej wojnie z Rosją Rzesza Niemiecka byłaby w bardzo podobnym położeniu. Raj na ziemi, który Adolf Hitler zapowiada na wypadek roztoczenia protektoratu, Niemiec nad Ukrainą przyszedłby dopiero po latach kilkunastu. O ile by Polska nie wzięła udziału w tej rozprawie, co jest zresztą bardzo mało prawdopodobne, stosunek jej sił do Niemiec uległby wskutek tej wojny znacznej poprawie. Wówczas w decydującym momencie Polska mogłaby wywrzeć duży wpływ na ukształtowanie Rosji dla niej najkorzystniejsze, to znaczy na podział jej na cztery wielkie bloki narodowościowe. O ile by natomiast Polska nie wzięła udziału w tej rozgrywce, stosunek jej sił do Niemiec wprawdzie nie uległby poprawie, ale za to Rzesza Niemiecka osłabiłaby się znacznie w stosunku do mocarstw zachodnich, które by wtedy w Europie stanowiły czynnik rozstrzygający. Podobnie jak Prusy były rozstrzygającym czynnikiem w epoce bezpośrednio poprzedzającej bitwę pod Austerlitz. Mówi się ciągle i niedorzecznie o Sadowie. Pod Sadową Francja straciła możliwego sprzymierzeńca w rozprawie z Niemcami. Gdyby Niemcy dziś własnymi siłami rozbili Rosję, to pozbawiliby się sami przyszłego, niewątpliwego sprzymierzeńca. Stosunek sił Niemiec do Polski po zakończeniu wojny z Rosją będzie niezmieniony. Stosunek ich sił do mocarstw zachodnich będzie zmieniony na korzyść tych ostatnich. Dlatego też nie sądzimy, aby w razie zwycięstwa nad Rosją Niemcy miały się stać jedynym arbitrem Europy Wschodniej. Do czegoż jednak zmierzamy? Z radością spostrzec można, że młode pokolenie polskie staje się coraz to bardziej rewizjonistyczne. Nasi rówieśnicy rozumieją coraz to lepiej, że Polacy muszą dążyć do gruntownego przekształcenia mapy Europy Wschodniej, gdyż inaczej zostanie ona przekształcona na naszą niekorzyść. Przed nami zdają się stać dwie możliwości. Albo powrót Niemiec do polityki Rapalla, albo sojusz Polski z Niemcami przeciw Rosji. Tertium non datur. Droga do Grunwaldu w przyszłości prowadzi dziś przez sojusz faktyczny z Niemcami. Powiem szczerze, że czytam ten artykuł już trzeci raz i dopiero teraz zwróciłem uwagę na to, że Adolf Bocheński prawdopodobnie przecenił możliwości Wojska Polskiego i drugiej Rzeczpospolitej w starciu ze Związkiem Radzieckim. Nawet gdyby Trzecia Rzesza miała na siebie przyjąć największy ciężar takiej wojny, co no, byłoby nawet nie tyle co oczywiste i logiczne, co byłoby jedyną po prostu opcją w takiej sytuacji, to i tak wojsko polskie mogłoby ponieść duże straty i niewykluczone, że państwo polskie byłoby po takiej wojnie strasznie osłabione. No i jest jeszcze druga sprawa, o której tutaj pisze przecież Bocheński niemalże pod samym końcu i mam wrażenie, że przynajmniej z mojej perspektywy to jest jakiś błąd w, w myśleniu strategicznym, no bo skoro i Niemcy, i Polska byłyby osłabione po tej wojnie ze Związkiem Radzieckim i ze względu tego, na to osłabienie to nie Niemcy miałyby rozgrywać główne karty w Europie Wschodniej, To właściwie skąd pewność, że Francja potrzebowałaby Polskę, Polski do czegokolwiek? Może wykorzystałaby do tego Wielką Brytanię i może nawet Włochy? Może Włochy byłyby cenniejszym sojusznikiem dla Francji przeciwko Niemcom. Był taki moment w latach trzydziestych, gdzie był ta, była taka możliwość, że Mussolini odwróci się od, od Niemiec. Także ten cały Wunderkind, mimo że mam duży szacunek do Bocheńskiego za to, jak je, że no był wykształconym człowiekiem, inteligentnym, inteligentną osobą, to jednak mam wrażenie, że nie był wcale taki wybitny, jak, jak to o nim było pisane w środowisku konserwatystów. I był strasznie arogancki wobec narodowej demokracji, która nie zawsze miała rację, ale myślę, że druga wojna światowa pokazała, że Dmowski nie z końca lat trzydziestych, który mógł głosić różne poglądy i różne hasła, ale ten taki Dmowski z lat, z pierwszej dekady, z pierwszej, drugiej dekady dwudziestego wieku, że właśnie to, że Związek Radziecki był nam bliższy niż, niż Niemcy, oczywiście to nie było w stu procentach prawdą, ale druga wojna światowa rozpoczęła się od strony zachodniej, od strony Niemiec, a Związek Radziecki wykorzystał to zamieszanie dla własnych celów. Więc można powiedzieć, że ani Dmowski, ani Studnicki z tej głównej części tego konfliktu nie mieli racji, ale prawdziwe zniszczenie naszego kraju mogło nadejść właśnie od zachodu, od strony Niemiec. To właśnie oni chcieli eksterminować nasz naród. No i paradoksalnie Stalin no, dał nam całkiem ciekawe granice. Łaski nam nie zrobił, bo zabrał nam Kresy Wschodnie, ale równie dobrze mógł nam niczego nie dawać i być może jakoś by się to rozeszło wtedy po kościach. No dobrze, na tym zakończę to nagranie. Jeżeli dotrwaliście do końca, to byłbym wdzięczny, jakbyście dali znać, co myślicie o, o tym artykule Adolfa Bocheńskiego, a może śledziliście już wcześniej jego, jego myśl polityczną w jakichś książkach. Ja akurat korzystam z takiego wydania zbiorczego tych artykułów Niemcy, Rosja i racja stanu, które zostały wydane przez wydawnictwo Universitas. Na pewno w polskiej przedwojennej myśli politycznej jest bardzo wielu twórców, których warto poruszać, zarówno nacjonalistów, jak i właśnie konserwatystów. Kto wie, może nawet jakichś lewicowców uda mi się odkryć. Może wy mi polecicie. Warto odkurzyć pewne, pewne nazwiska, pewne książki, ponieważ to, co mamy obecnie, może być próbą wymyślania koła na nowo. No dobrze, ja się naprawdę z wami żegnam i bardzo dziękuję za to, że odsłuchaliście tego nagrania.